Czekaj, my tu nawet nie korzystaliśmy z tego. No właśnie. Ty, co się dzieje? Jest tam zapalona. Jaka tak? po świata w ogóle, co? Taka wielka. Ale mrocznie. O jezu. Jakaś lampa. na Przepraszam, ja to tylko szybki remont robię. O jezu, to gówno co tu jest cały czas. O człowieku. Jak to źle wygląda, widzowie. Coś tu się zmieniło w ogóle? Stary, jakie to jest ciężkie. Czekaj. Chyba coś stary mi się wydawało, Muszę że. coś przybywę. Ale było słychać coś. Słychać fest. Nie zobacz, czy tam coś żyje. Stary! Patrz! No! Jakie to jest ciężkie! zasraństwo. <grym> Nie wiem, czy dobra radę to podnieść. Uro. Dobra, są sznurki, czuję, że są. Tak? Ty masz ten sam co ja? Stary, mam latarkę dla nas, mam matującą siatkę, która przykryje nam po prostu jakąś... szczęście. Nice! Część... I mam hamak, który jest epicki. Jackson, nice. powiem ci jeszcze jedną rzecz, no. znalazłem jeszcze u siebie materac. Pompowany. pompowany. Ale nie wiem, czy jest, skoro mamy. To. No mamy blisko domu, ogólnie rzecz biorąc. Nie, no mamy to nie, no będziemy wisieć w powietrzu. Tak. No sznurki są? Sznurki są, Są. Tylko nie wiem, gdzie my to przewiążemy, stary. Nie mam pojęcia. Stary. Zaraz się przekonamy, widzowie, chodźcie z nami na górę. Jak w kościele! Słucham, jak my nie gasimy świateł? Ej, zgasiłeś przed chatą to światło, o którym gadaliśmy, ale z kolei w pokoju zostało zapalone. I uwaga, ja go nie zapaliłem tego światła. Jak nie? Przecież zapalaliśmy obydwa chyba, czy nie? Zapaliłeś pod nagrywka ja kamerę. A. Nie, dobra, no nie będę na ciebie zwał, przecież to jest wspólny dom, <grym> więc po prostu razem nie zgasiliśmy światła. Tak jest. No, oczywiste to jest. Stary w ogóle 16% baterii. Co? No, więc ja muszę zmienić baterię jeszcze. Ja mam w razie czego? Mamy 51, mamy. Damy radę. To co? Wchodzimy. Wchodzimy, let's go. O kurde. I przypominam widzowie, piszcie w komentarzach jak coś widzicie z tyłu w tle. Gdzieś. Później my sprawdzamy te nagrania i obczajamy czy ktoś coś widział. Ktoś coś widział, ktoś coś wie. O. Dobra. Jest pan? Jestem. Dobra. Już pomógłbym ci, ale nie, tam dam radę. W rzeczy trzeba sobie radzić. <grystanie> Samemu, Kamidło, no najgorsze. O. Widzowie, powiem wam tak: jeśli któryś z nas spadnie z hamaka, to to nie jest upadek na podłogę. To jest upadek z pierwszego piętra, bo te deski nie wytrzymają na pewno żadnego skoku ani upadku. Nie ma szans. Całkowicie się z tym zgodzę. To jest lądowanie na dupie, No, na ziemi. Na no dół tak. sztylu także hej. Ja to zostawiam. O! Nie. Okej okay. Dobra. Stary, nie wiem, czy pamiętasz, że mamy sprawdzić tam coś za przyścieradłem Właśnie do tego idę. Hahaha! <laughs> Zgaszaj światło, stary. Jak zgasić gaś, światło? gaś. mam pomysł. Dobra. Chodzi o to, dla widzów też. No. Żeby to było trochę takie, wiesz, creepy. I żeby to miało taki klimat. Wiem, że trochę mniej widać niż zwykle. Ale patrz, bierzemy to i... to. tak? tak. <laughs> I ja I w głowę. Stary, ja się boję po tych deskach właśnie. Ja trochę też jak według jesteśmy. O! Więc zostawię to. Kurde, jak to już wszystko pracuje tu. O! Idealnie! Stary, w sensie chodzi o to, że tam... Pamiętasz jak chodziliśmy na drabinę, patrzyliśmy z okna kamerą, czy co? No. No to było widać tam na samym końcu te tak. krzesła co tam są Widzowie, my tam patrzyliśmy, my tam patrzyliśmy no. z tam tego okna Tego nie było I tego tu nie było, chyba że właśnie to było Ale byliśmy wyżej na przykład, no nie wiem, może wyżej, u Wiernąłem, przepraszam Nie dziwię się, no w ogóle cud, że w takim momencie, czy to tak późno w ogóle Że tak późno, tak długo wytrzymałem No Więc dziwne kokony nad nami w ogóle strasznie dużo tu jest kokonów. No. Jakiś wylęgarnia, wylęgarnia bąków, Tylko Szambonella by się tu odnalazła. Oj tak. Dobra, no co, odsłaniamy to czy nie? No bo co tam może być? Stary, jaka lipa będzie jak tu nic nie będzie, będzie taka najgorsza patatajnia i widzowie nas zabiją za to. Że ja to, wiem, że... że my mamy pecha i farta, że znajdujemy strane rzeczy, ale stary, jeżeli my się spuszczamy teraz nad czymś, co tam będzie drewniana dykta, to ja się zestram po prostu. W ogóle coś, że ściągasz aż to Aha I tam nic nie ma. Powietrze było. O, to źle by było. Bardzo źle. Bardzo to, źle. Bardzo źle. Dobra, to co? Odkrywaj. Otwórmy. Czekaj. Okej. Okay. Patrzcie, w ogóle z tej Czy strony. Nie mam podejść bliżej. Tak, chodź, zobaczyć to z tej strony. W ogóle, zobaczę. A coś wali. Przez okno. Stary, tu jest czarna belka. Tam to... nic nie widać nawet. O, Dobra, zobacz od boku, jakie to jest cienkie w ogóle. Daj kamerę. Ja o, patrzcie, widzowie. To jest jak obraz jakiś stary, wiesz? To wygląda, jakby ktoś przygotował. Ewidentnie ktoś przygotował. Wchodzisz o... i to widzisz nagle. Tak, tak? chodzi o to, żeśmy to widzieli, tak? Prześcieradło jest czyste, jest świeże widać. Nie jest, że leżało tu milion lat. Nie, nie. Stary. Chyba... Stary. Co? Ciebie to chyba, po, w sensie, chyba jest późno, dlatego, że po pierwsze, to prześcieradło co tak mówisz się okazuje być kitlem, e, jeżeli chodzi, kitlem doktorskim, w sensie, lekarskim, lekarskim kitlem, nie mogę się Cię wysłowić, to jest pierwsza rzecz, dwa, masz nie. napisane PZC czy PZY na końcu, to jest kitel, zobacz, tu masz guziczki i tak dalej, a z tyłu... Jest jakaś rzecz i to okrągła. stary, to jest wyhaftowane, to nie jest napisane. Aha, to jest Aha, haft. Which... No właśnie, to nie jest prześcieradło i to nie jest stary, nowe. To jest tak brudne, szare. Doktor Czekaj, odsłuchaj to z przodu, bo z tyłu nic nie ma. W takim razie odsłaniaj to. Coś jednak jest. <grym> co to jest stary? Wow, stary, co to jest? Co to? Co jest? to? Ej, to jest epickie, nie wiem co to... To się kręci? Tak. Znaleźliśmy jakieś wypasione koło fortuny, jakąś legendę taką. To jest chyba najlepszy dzień w moim życiu, przysięgam ci stary. Co What to jest? Fuck. Ej, to jest przemocna rzecz, widzowie. Kto się spodziewał, napiszcie w komentarzu. Nikt, nie. Nikt. W sensie, dobra, nikt nie zgadł na pewno, ale napiszcie, co myśleliście, że jest pod tym kitem. co? No, napiszcie, błagam, napiszcie, bo ciekawi jesteśmy po prostu. Tak jest, a teraz w takim razie, stary. No. Czas to zobaczyć z bliska! Let's go! Gdzie to dajemy? Stary nie. Ej, chodźcie najpierw rozłączyć w ogóle legowiska i Dobra. wszystko, a potem wracamy do tego, bo to jest epickie, ale musimy, stare się ogarnąć trochę tutaj. Dobra. Bo jednak będzie ciężko. No, git, stary, no tak z ruchu... Co? Ej, co się stało? Stary drzwi się zabknęły! Syrena, słyszysz? Słyszysz syrenę? Tak. Nie wiem, nie wiem skąd to syrena, co to oznacza. jesteśmy zamknięci na dachu, nie możemy nawet zejść na dół, żeby zobaczyć co się stało. I słychać syrenę, no i coś A na... Cały czas posłuchajcie. Słychać to na kamerze. Leć na biegamy w takim razie, Takie no bo coś się może stało. Ej, dawaj. dawaj. Leć, leć, coś nam zamknął, więc też. Dobra, stracimy na to na razie. Wychodź, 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 bo nie wiadomo w ogóle co tu się może dziać. Ja cię trochę trzymam, a raczej się wiecie. jest zamknięte. A to spadło! Dobra, to tak czy tak. To jest przerażające, że coś zamknęło te drzwi, oczywiście wiatry nie ma, bo są strasznie ciężkie. Tak czy tak, słuchasz teraz Alarm to jak bombowy, więc po prostu trochę lipa. Musimy się aktualnie zobaczyć, co się dzieje w ogóle. Rozeznać i wrócić tutaj. Tak jest. Więc dawaj szybko, schodzimy. One hour later. Tam, gdzieś? Tam? Gdzie? Aha, faktycznie tam jest. Jakiś nalot? kłośno Jak No nalot jakiś stary albo coś. Co to jest? Trochę tak wygląda. Serio, co to jest? I może tam się uda zobaczyć coś poza światem? Trzeba Ale to nie, coś. Stary, to nie jest żadna, wiesz, straż pożarna, policja. To jest syrena stary. Przeciwlotniczy albo coś. Jezu, i my będziemy na strychu w tym czasie zamknięci. Znaczy, trochę strasznie. trudno. Ja to nie lubię tego dźwięku strasznie, bo mnie przeraża. Wiem, że coś. albo albo zaraz walnie coś, wiesz? Mam takie przeczucie po prostu, że. No nie? Albo coś. je Powiesz, masakra ogólnie. Stary, no nie wiem, rozglądajmy się, stary. No nie spójrz, bo tam się widzą światło Tam są ruiny, czekaj. Za ruinami jeszcze? Patrz tu, patrz tu. Nie to faktycznie jest coś. Widzisz, widzicie, widzicie coś światło? Tak, to nie jest księżyc. Ej, ale w ogóle zwykle to przerywa się ten dźwięk. A teraz cały czas trwa. No tak. Bez przerwy. Trzeba liczyć sygnały. Chyba. Sprawdzę. To już był czwarty albo piąty. Sygnały ostrzegawcze. No? Alarmowanie i ostrzeganie. Syreny alarmowe. Nie mamy tu folii. Nie mamy tu folii. No nie mamy, ale stary, nie wiem, może u sąsiada. Nie, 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 nie. Ktoś w naszym pokoju był stary. Przeszedł teraz na, na 70%. Przeszedł Ej, alarm No. Ale ile razy było, poczekaj. Ostrzeszenie? Akustyczny modulowany dźwięk. Wokrótce 3 minut. Ile to mogło trwać? 3 minuty? To jest sygnał akustyczny, modulowany dźwięk syreny w okresie, Ale co znaczy? Nie no, sygna sygnał ostrzegawczy. Patrz, ogłoszenie alarmu. E, sygnał akustyczny, modulowany dźwięk syreny w okresie 3 minut. Odwołanie, ale... Co się dzieje stary? Kurde, jak... Stary, Jasne, ja nie jak... wiem! Co tu się odwala w ogóle? Jakby stary... Zrzuty nam robili no dosłownie. Straż pożarna jedzie, karetka i policja. Wszystko słuchać tu. Wszystko, tutaj. wszystko. Oh. Wolę wrócić na ten strych i siedzieć teraz? Lecimy. Szczerze, zmotywowałem się do działania, właśnie. Lecimy. Oh. Let's go. Dobra, Chodzę, Wchodzę, chodź. wchodzę. A ja zamknę te drzwi w ogóle nam i Tam. tak dalej. Dobra, to biorę drabinę tylko. <laughs> Serio? Nie. Znaczy <laughs> ogólnie tak, ale ją wrócę zaraz z nią. Trzymaj to. <laughs> No! Czujesz to? No. Trzeba, nie sięgnę. Musisz wejść na szczebelet. No, Śmieszek, gdyby cię zostawił. Stary, ja wiem, że my kiedyś będziemy tak robić, ale teraz... Nie, nie ten czyń, czas. Nie, nie czyń drugiemu, co tobie nie miłe jest zasada. O. Więc ja ci tego nie zrobię, ale ogólnie, stary... Kiedyś. Kiedyś bym cię z przyjemnością zamknął. Jak się oswoimy z tym miejscem... Tak czy tak, stary, zamknąłem to. Nie będziemy schodzić, więc ramię, czy ta drabina jest mm -hmm. ułożona dobrze, czy nie. A to komfort to jest cudowny. Dobra. No to co? Ktoś pierwszy, ktoś drugi? Tak jest. W takim razie ja mam tak. Siatkę maskującą, W której my części chcemy się zawinąć, bo ja ogólnie myślałem, żeby na trochę na tym zawinąć też. O komin? Znaczy, w ogóle to my możemy się rozłożyć o każdą belkę, jaką chcemy tutaj. To no, nie jest problem. Ja myślałem, żeby naj, najbezpieczniej będzie o to. O to, tak. I tak. I pod tym spać? No ja wolę tutaj, pomiędzy. Nie ma innej opcji. jak o to przywiążesz, to to w bok prędzej poleci. Myślisz? No. Zobaczymy. Znaczy, na pewno myślisz, ale... <laughs> Czekaj. Kurde, wiesz. Ciężko mi wybrać strasznie. Chodzi mi o to, no. że 100%... No. 100% bezpieczniej będzie, jak tutaj zawiniesz nie, no, i tu, to to bo to tragedia. się nie złamie w środek. No, a to złoży się. Czk. To? No, jak tu zawiniesz i tam... To się złoży, ale jak tu i tu, to nie. To. Zawino tu i tam na samym końcu. No, mi się wydaje, że może się złożyć. Tak, a tu i tu to nie jest za krótkie? Ty chcesz o tym Jest barki trochę krótkie. No dobra. Ej to sprawdźmy, ale nie, no stary, musimy. A, twój pomysł jest o tyle lepszy, że jesteśmy obok siebie przynajmniej. Więc wiesz, ty na przykład tu, a ja tu obok. No, no. A tak jak tak, to będziemy wzdłuż lecieć, to do dupy jest. <grym> w takim razie ja to układam już swoje taki co? I efekt końcowy pokazujemy widzom. Dobra. Ej, jak to dobrze wygląda! Widzowie wbijajcie nas na Instagrama. Tutaj? Oczywiście, że tak. I w ogóle Gdzie fajne swojego? pokaż. Tu, o tutaj, a tam jest G. O, o, poczekajcie, o, ja mam tu, a ty tu? Tak jest. Tak jest, zapraszamy tam serdecznie, oczywiście. Wbijajcie. A jak usiadłem, to, to coś tak strzeliło. że, Ej, ale jest wygodnie, chcesz zobaczyć to na wysokości, jak jest? Chciałbym, ale boję się, że to pierdolę. Stary, ja sprawdziłem, wasze dużo. Poza, Poza tym, widzowie, to... w ogóle jesteśmy ciepło ubrani, a jeden plus gigantyczny, którego nie powiedzieliśmy, bo jak widzicie, ani razu nie było nam zimno, nikt nie. nie powiedział, bo tu jest tak, takie grzanie, tak że na dworze wiem. jest 4 stopnie, a my mamy tutaj z 15. Naprawdę, na jest pokoju, ciepło, 15. jest ciepło. Jeszcze ty masz, wiesz, nie dotykasz podłogi, to już w ogóle jest Wywas, bajka, to, bajka. A ja idę z daleka, ty chcę usiąść tu, a ja idę z daleka zobaczyć, jak to się wygląda. Stary, powiem ci tak, to epicko wygląda z mojej perspektywy u ciebie. I z mojej tak samo. Tu. Dobra, i tak epicko, ale fakt, że leży na ziemi, jest komiczny. Czekaj, ja może... Eee. Stary, jakbyśmy sobie foty cyknęli na insta, to jest bajka. Fenomenalna robicie. Staję. Dobra, A ja idę rozwiesić jeszcze siatkę maskującą, tylko trzymaj. A Powiem tak, Jack rozłożyłeś, epicko to wygląda. Tak? Czy tak, czerwony. Ale jesteśmy zasłonięci. ci. Dawaj, masz, Masz to? Idę. Idę. zobacz. O kur co? Stary, epickie! Patrz nawet z oświetleniem. Wiem, jakie to jest czerwony. Ej, mocno tu jest. Patrz, mocno. Patrz, stary. O kur. O jest. O jest. Gówno KUR! Dobrze! Sraszła ci! Kur... Zrażna, Zajebko. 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 O kurde, jak fajnie! Kozasko co? Trochę szumie, ale jest fajnie! No tak, i I to jest zasłona stary, żeby nas choroniło od takim tamtego wejścia w ogóle. Tak, bo stąd nie widać, na pewno nic. Baza epicka. Urządzi. Epicka! No jest, jest, wygląda dobrze. Czekajcie widzę, chodźmy tam w ogóle. No. Gotoweśmy. Patrz tutaj za tym. Ciekawe czy widać stąd, wiesz? A Oj, Jezu, a, a jaki pulsidku, o Jezu, o Jacek uważaj, blad. Ale fair, no jeden za jeden, no Ej, tutaj jest w ogóle mocno, tak czerwono, a tam ja gaszę, u stary, no tam nie widać, że jesteśmy. No, no właśnie, nie, tylko to światło, tej teraz zgasimy to już w ogóle. Zarąbiste to jest. To co, poczekaj, ja zmienię światło na inne. Teraz jest moc dopiero. W ogóle ten strych jest straszny, ja bym go zamknął, ale... Ale nie wiem czy chce jakbyśmy mieli uciekać. Nie, zostawmy go lepiej może na wszelki. A teraz chodźmy po drugą lampę, bo tej nic nie zostawiamy w ogóle. Tu chyba nic nie ma też. W ogóle idziemy do naszego przytułku. Ty kamera tu jest, weźmy to wszystko. O kurde! No lipa! Coś wyporwało! Coś by porwało. No! Stary ja się boję. Nie ma o co. kierowniku. <laughs> jak walnie, to idzie na kamerze. Patrzcie, o, tu jest. Ja ufam swoim supłom, powiem ci tak. A ja nie mówię o supy. A o supach mówisz, nie? o, o supach, supach, tylko Nie o supach. supach. Nie o supłach, tylko o supy. supach. Supach, supach. No. Że konstrukcja pierdych nie dach wiesz, się zarwie No wiem, wiem, niby tak, ale. No, no bądź, ja swojego to testować nie wiem, czy to coś, no co coś przyjechało. Tak? Może straż. Teraz już nie. Tysiąc procent nie jest coś, jest, dobra, słyszę. Czekaj a to z dupy, tak jakby tam, tam drogi nie ma. No, no, jakby w lesie. Może kicioszek auto nasze odpalił. O jezu, ja właśnie, kota nie mamy, gdzie on jest. Kota ja nie mówię... widziałem dzisiaj, cały dzień nie widziałem prawie no kota. Nie? Ogólnie, cały dzień prawie. Cały dzień. Dział Ser lata. Ej, musimy go tu przynieść, ciekawe co on powie na to. O kurde, dzisiaj już nie, ale następnym razem no. z przyjemnością jakieś 2-4H tutaj no, w tym pokoju, tak, czy co? Z kicioszkiem Ej, nagrajmy 2-4H z kotem. Niech, Uuu, widzą, niech stary, że śledzimy kota cały czas przez 2-4h, zobaczymy gdzie on idzie, co on robi i go śledzimy Tak, niech widzowie napiszą, 2-4h z kotem, Chceć, jeśli chcecie napiszcie w komentarzach Lepsze, żeby tyle rzeczy na raz chcę, Chcemy... nie wiecie co pisać, ale piszcie wszystko Wszystko na bieżąco piszcie Tak jest, trzy komentarze zostawiajcie Dokładnie, po 3-4 komentarze minimum, proszę cię, połóż się, poczuj to Już tą biedę poczułem stojąc <śmiech> <śmiech> Nie wiem, czy muszę siadać Masz, kamera jest. trzymaj O matko Moska, co ty mi każesz robić Serio stary nie żartując, nie śmiejąc no. no. się, ale w ogóle ładne kolory, to pięknie wygląda. Właśnie coś muszę dowalić tak, żeby to. O, człowieku, jak to przełamuje takim niebieskim pięknie. No właśnie chcemy dla widzów, że to mamy. O, no. Panie! Dobrze. To wygodek, pokój gamerski. W tak, tym trochę jest coś takiego. co Nie zaczęliśmy się tu czuć dobrze. Poczekaj, muszę tylko na hamak. <laughs> nie tak. nie jest za dobrze. Aż. Że za ładnie jest. Tam te klatki wszystko leży, a my tu sobie siedzimy. Stary. Zobacz, połóż się tylko delikatnie. Nie, nie tak, nie tak. No ty się położyłeś jak najgorsza szybka. O! Miała. Jezu, jak się przestraszyłem. Człowieku, ja ledwo co usiadłem, a już ci sznur puszczę. Tak? Czy kumam. Kumam zamysł tego z tyłu, że jest. O! Ach się zesrałem nie, że Jezu. belka leci? Że belka? Nie, że cokolwiek idzie w nas A. Bo to spadało, jakby ktoś stamtąd biegł na nas Jezus Maria e, Może koło Fortuny otworzymy jednak Jak to? No nie pokazaliśmy jeszcze całego chyba, Dobra, nie zresztą. zakręciliśmy tak wiesz, musimy się skupić na nim trochę o. <laughs> Bo niby pokazaliśmy, ale wiesz Stary, no tu są jakieś dziwne napisy, no. w ogóle nie wiem czy ono nie jest do góry nogami czy to ma bryloczki? Patrz, to chyba powinno być Patrz, tak. to ma bryloczko zawieszki. To patrzcie, to jest normalnie zawieszka jakaś z, z miedzi czy z czegoś. Tu jest kolejna. O Jezu. Jakieś znaki. Jakieś znaki, coś tam. Stary, Zobaczcie. Czy... Życzymy dużo szczęścia, coś tam, coś tam. Książka, amulet, maskotka, double shot. Jakieś dziwne są rzeczy Ale patrz, w ogóle, możesz wylosować, to chyba nagroda była, że takie zawieszki czy coś Możliwe I fajnie to wygląda, ale co to? To jest na odwrót No też mi się właśnie tak wydaje Coś jest na odwrót w ogóle, bo to powinno na górze, jeżeli już Ej, nice, a co jeszcze, to stary? Jak zakręcisz tym, to wywoła coś posranego, Wiesz o co chodzi? Też o tym myślałem. To, że przywołamy coś głupiego, jak ta gra Quidza czy coś takiego. U widzowie, ta gra musi być niedługo. Taka stary quidzowo tak, ta ta co tam palcem się przesuwa i tak Nie, powie. w jakimś strasznym domu zagramy. No. Jednak tu manuszkę taką. A, w sensie głupio to wygląda, ale jednak. No nie ma dobra, ma to tak. sens. Dobra, no to może tak jest. Uwaga, co wylosujesz. Mocniej może. U, ładnie działa. Ty, dobrze działa! No nie? Co wylosowałeś? Amulet. Czekaj, pomiędzy. Nie, ty masz pomiędzy. na piątce bardziej. A nie, w sumie? No na piątce, to amulet. Na piątkę, amulet, no tak. Amulet. Jeszcze raz? To jest Książka. Okej. Okay. Książka do wyboru numer 19. Co jest numerem 19? Tutaj nie ma. Jest? Jest. 19, książka do wyboru. Nice. Ok, czy nie masz książki. No to mm -hmm. dupa, to trzymaj, to teraz ja. <noise> Stary, ja chcę mieć jakiś amulet, bo oni piszą amulet, nie piszą brelok, Czekamy, zawieszka. Tak, Tylko uważaj na łeb. O, dobra. Amulet. Dobrze. Amulet. Ja wyszłam numer 12. No dupa. Maskotka! 7, maskotka. Ja nie losować w ogóle to, co mówię. Na przykład, ja chcę 14. blisko a no, ja ewidentnie się nie sprawdza. jest jestem do blisko to prawda, teraz ty może się uda dobra, ja mówię o. siódemka Dobra. jak zakręcił, cała stodoła poszła jak? dziesięć trzy pozycje, trzy ej, pozycje ej blisko, jeszcze raz dawaj dobra ej, mówię trzynastka uuu, dwanaście Ja jeden Jeden, dawaj teraz ty. Ja daj blisko jestem stary. Mam pierwsze miejsce na razie. Dobra, najbliżej. no mam. Uwaga, ja robię cztery. O Jezus, Maria. Trzy Jezus. pozycje, dawaj jeszcze raz. Jakie trzy pozycje? No. Raha! Jezu, bo ja 20 i mówię dwadzieścia, mama podziem 4. To jest różnica tylu, że to jest szczyt. Ile? Trzynaście, bo pechowe. To będzie 10. Nie! 13 jest bopechowe. Ja! Nie! Jaki fart! Jest, a powiedziałem 13, bo a będzie 10. Ale jest 13 i mi wystarczy! Co tam jest? Ej tam jest w ogóle coś fajnego czy nie Amulet, numer 13 amulet to który? To! Ten! O Jezu, ja go nie chcę! To no, mi się źle kojarzy, stary! Ja wiem, że to może jest jakoś inaczej niż nam się wydaje. Jest zły jest, ale wydaje mi się zły. Jest ja bym zły. w ogóle to zakrył i Srał na to do końca nocy, ale tak. albo tak? zostawmy to gdzieś w ogóle obok tak. nas. To co, czas iść do spania no Tak jest o widzowie, Jezu. więc zostawcie subskrypcję na tym kanale Łapkę w górę, dobijamy do pół miliona subskrypcji Codziennie są filmy o 14 I do zobaczenia w następnym odcinku chyba. A my time jeszcze na koniec filmu tak, Żeby tak. przyspieszył montażysta i żebyście zobaczyli jak sobie smacznie śpimy Zostawił czerwone światło, co tak, tak jest oh uh, nice welcome to match masters